No dzień dobry, witam was bardzo cieplutko z tej strony matruner.pl. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba, bo dzisiaj będziemy zwiedzali matrunerowice, ale mam nadzieję, że będzie na nas coś czekało. Jak dobrze wiecie, słuchajcie, moje włosy zaczęły być już żółte, ale superancko. Moi drodzy, zanim dolecę w tamto miejsce, musicie zostawić łapkę w górę i kto będzie szybszy? Zakładam się, że ja. Zakładam się, że ja szybciej dolecę niż wy zostawicie łapkę w górę, a więc moi drodzy, okej, wow, dobra, okej, jestem. Słuchajcie, komu się udało zostawić szybciej łapkę w górę niż ja tutaj doleciałem, no to dajcie znać w komentarzu. A co my dziś... Jezu, jak drzwiami zawalili moi mieszkańcy Matrunerowic, <laughs> haha. Dobra, słuchajcie. Widzę, że jest jakaś informacja, wiecie co? Jest jakaś informacja i trzeba by było ją sprawdzić. Okej, okej. Oła. Dobra, zobaczymy, co tu jest napisane. Słuchajcie, zrobiłem dla ciebie punkt, w którym musisz się... Punkt, w który musisz się udać. Jaki punkt? O co chodzi? Poszukaj, a znajdziesz. Możesz ze sobą zabrać tylko jedzenie. Tylko jedzenie? No dobra, ej, czyli ja muszę tu zostawić wszystko. Czyli on, słuchajcie, pozwoli mi zostawić moje piękne włosy żółte, ale musimy zostawić tylko jedzenie. Dobra, więc zostawiamy wszystko tutaj. Wywalamy to. Okej, niech mu będzie tak, jak on chce. Dobra, bierzemy jedzenie i szukamy tego punktu. Co to za punkt? Gdzie on jest? Nie mam pojęcia, o co mu chodzi. Dobrze. Punkt. Może rozejrzyjmy się tutaj. Może gdzieś coś będzie. Nic tutaj. O, jest tabliczka. Teraz tak wygląda twoje miasto. To jest nieaktualna tabliczka, panie. Tutaj jest... A, z poprzedniego odcinka. No dobra, czyli to w ogóle nie jest mi potrzebne. Wiecie co? Te tabliczki nie są już teraz potrzebne. Ja będę musiał je po prostu niszczyć. Niszczyć te, co mi w ogóle nie są potrzebne. Jedzenie. Jedzenie możemy zbierać. Okej, proszę bardzo, do baru. Gdzie, jaki punkt, o co chodzi? Czekaj, nie. Dobra, coś dalej jest? Czy coś dalej tutaj jest? Jakieś info. Punkt. Jest jedzenie? Proszę, niech będzie. Okej, mapa. Czy chodzi o tą mapę? Ej, ja chyba już tutaj byłem, tak mi się zdaje. Się zdaje, że już tutaj kiedyś byłem, więc ja już ją wyrzucam. No dobra, czy tutaj w skrzynce coś jest? Nic. Tak jak było, tak jest. Jedzenie. Dobra, nieważne. Słuchajcie, a może chodzi o te waypointy? Owce to już było. Wojanowice.
Tutaj! Ej, mam, znalazłem! Patrzcie, to jest tutaj. Okej, okej. Dobra, słuchajcie, ja wezmę sobie tylko budulec, bo z tego co pamiętam, to tutaj jest trochę lipa, żeby gdziekolwiek dojść. Więc zrobimy sobie tak, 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 tak. Ała. Tak, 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 tak. Dobra, żeby sobie wskoczyć. O kurczę, golem się jeszcze tutaj zrespił. No nieźle. Dobra, czyli to jest tam, patrzcie, 400 metrów. Ale co on tam ukrył? Dobra, biegniemy, lecimy od razu tam, w tamto miejsce. Mam nadzieję, że coś ciekawego, bo jak nie, no to się wkurzę. Elytry nie wziąłem ze sobą, no to lipa trochę, bo będę musiał biec pieszko. Dobra, lecimy, patrzcie, bo zostało tylko 300 metrów, więc całkiem, całkiem spoko. A, w sumie ja mogę to sprawdzić na mapie. Okej, jest tutaj znacznik tutaj, dobra. Więc lecimy. Dobra, bierzemy tylko pieczonego schabika sobie zjemy i ciśniemy dalej. O kurczę, patrzcie, Enderman się tutaj, tylko aby na niego nie patrzeć, bo słuchajcie, bo Enderman, jeśli się na niego popatrzy, to automatycznie, no nie, on ewidentnie ze mną tutaj idzie, no kurczę, nie mogę z nim tutaj się jakoś skonfrontować, żeby popatrzeć na niego. Dobra, tutaj jest coraz, coraz bliżej, tutaj jest na pustyni, tam w ogóle jest jakaś kopalnia? Nie, tam jest kopalnia, tutaj jest studnia jakaś stara. No dobra, podejdźmy do tej studni, może on tutaj chce, żebym... Nie, tutaj jest 100 metrów stąd. Ale zobaczmy, czy coś w tej studni będzie. Miałem nadzieję, że jakaś skrzyneczka czy coś. Okej, ale tu jest kopalnia, więc kiedyś będę musiał tam zajść. Słuchajcie, jak tam wam wakacje mijają, słuchajcie. Kto gdzie był? Pisać już mi, szybciutko. Okej, gdzieś doszedłem. Co to jest? Tutaj, patrzcie, mam tutaj znacznik, że to jest tutaj. O, tutaj. No dobra. Wykonuj wszystko, lecz nie możesz nic niszczyć. Nie ułatwiej sobie, dasz radę. Co to jest? Czekaj. Wejście Paliona, wejście Kati i wejście Wojana. O kurcze. Ty. To są jakieś wejścia. Czy wy pamiętacie, jak ja kiedyś nagrywałem filmiki Nie wybierz złego, słuchajcie, nie wybierz złego wejścia, czy coś wybierz, nie wybierz złej skrzynki i tym podobne? Nie wybierz złego TNT, jeszcze było kiedyś. O kurczę, jakby Lucy to zobaczyła, to normalnie by była happy. Wejście Paliona, moi drodzy, kto z was pamięta coś takiego, jak się coś takiego działo na moim kanale? Dajcie mi znać, kto jest moim widzem od bardzo, bardzo dawna, ten powinien na pewno, na pewno kojarzyć tą serię, gdzie wchodziliśmy do różnych wejść i on przygotował dla mnie coś takiego. Dobra, wejście Paliona, spoko, wbijamy. No to... Uuu, dobra. Okej, Palion zrobi survival.
O co chodzi? Czekaj, bo ja tutaj mam w ogóle... <gasps> Nie mogłem nic brać ze sobą, dobra. Te deski muszę odłożyć. Więc o co chodzi? Diament jest jakiś, jest żelazo, drewno. Okej, chodzi chyba o survival. O kurde, dobra, spoko. Bierzemy drewno, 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 drewno. Bierzemy jak najwięcej drewna. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić crafting. Później drewniany kilof, a potem kamienny kilof. Hej, hej, hej. Dobra, 4, 5 kawałki i cyk, mamy to. Ej, dobra, mamy zrobione. Dobra, czyli tak, dechy są, robimy od razu crafting. W craftingu, czekajcie, może postawimy crafting sobie tutaj. Zrobimy patyki i zrobimy sobie kamienny, drewniany kilof. Dobra, to od razu przekopujemy się tutaj, żeby zrobić piecol, bo słuchajcie, bo będzie trzeba zrobić również żelazny kilof, więc myślę, że dużo... O, i kolejne diamenciki, spoko. Kolejne diamenciki. Dobra, ale ciekawe, co będzie w dalszych przejściach, co będzie u Wojana, co u Kati, o kurde, normalnie nie mogę się doczekać. Okej, chyba tyle wystarczy. O, pięknie, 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 bo tu jeszcze węgiel się udało znaleźć. Dobra, więc kopiemy, tylko tyle, słuchajcie, on faktycznie mi tutaj dał z jakieś dziwne zadania, ale wierzę w to, że mi się tutaj uda zrobić. Dobra, robimy kamienny kilof i od razu robimy piecol. Piecol. I w piecyku przepalimy sobie żelazo, tylko musimy je wykopać. No i znaleźć. Okej, dobra, tutaj jest więcej żelaza, spoko. I tutaj mamy żelazo, ej, no to nie było aż tak źle. Nie było aż tak źle, spoko, okej. Drabinka, spoko. Przepalamy. Może więcej żelaza uda mi się wykopać. Dobra, wykopmy więcej kobla, bo w sumie nie wiadomo, co tutaj może się znajdować jeszcze. Diamenty są, 3 diamenty, spoko. Więc tu akurat się dobrze spisałem, że od razu diamenciki zostały znalezione. Dobra, chyba to tyle by było. No i jeśli się przepali, jeszcze tylko jeden kawalątek, jeden kawalutek. Dobra, szybko, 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 szybko i... Cyk, mam go, mam go. Dobrze, robimy oczywiście z tego, bo tamtych nie mogę wykorzystać. Nawet je po prostu wywalę. Dobra, bo ja muszę się stąd wydostać, ale nie wiem, o co mu chodzi. Dlaczego on mi kazał coś takiego robić? To jest masakra. Dobra, diamenty. Raz, dwa, trzy. Ale dobra, co jest tam? Obsydian.
Czyli wszystko jasne, o co chodzi, dobra. To jest do zrobienia, cyk, diamentowy kilofek i patrzcie, muszę teraz to rozwalić. Szybko, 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 dawaj, kopaj, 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 kopaj. No słuchajcie, to mi może zająć chwilę, bo diament jest... Obsydian jest strasznie mocny. Dobra, będziemy się kręcić. Dobra, zrobię wam schizę, pa. Cyk. Cyk. Ej, no długo jeszcze, no kurde, obsydianie, tak się długo kopiesz. Gościu. Jak długo, masakra. Jejku, dobra. Szybciej, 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 szybciej. Obsydianie, kop się! No co tak długo? Jezu, ale ja jestem w ogóle niecierpliwy, nie? Dobra, wierzę w to, że za 3, pa, 2, 1. No nie. Bot! Jak wyliczyłem! Jak to możliwe? O kurde, ale mi się udało, widzieliście to? 3, 2, 1 i rozwaliło się. O kurczę, i tu jest wyjście. Patrzcie, wróciliśmy z powrotem do tych wyjść. No dobra, to ja to oczywiście zabieram, bo on mi tylko pozwolił, żebym wykorzystywał. Nie łatwiej sobie dasz radę. Okej. Słuchajcie, wchodzimy do wejście Kati. Dobra, wejście Kati. Kati lubi kwiatki. Okej, Kati lubi kwiatki, więc musimy spróbować. Co? Lawa. Lawa i tutaj jakiś parkour. Jest kwiatek, dobra, chyba mam te kwiatki zebrać, więc spróbujemy. Wow, dobra. Słuchajcie, może ja zjem złote jabłuszko. Dobra, mam pierwszy kwiatek. O nie! O nie! O nie, proszę nie spłoń! Nie spłoń! Okej, a do wody! Jest, jest, udało mi się ugasić, spoko. No dobra, czyli przejście Kati jest bardzo, bardzo gorące. Jak widzicie, lawy jest tutaj w bród. Okej, dobra, pierwszego kwiatka zdobyłem. Co dalej? Co dalej? Mamy tutaj kolejnego kwiatka, spoko, mamy dwa kwiatki. Ile tych kwiatków mam nazbierać? Powiedzcie mi. Dobra, ej, to jest trochę ciężkie przejście, bo jak widzicie, tutaj jest coś nad głową. Ścianka, okej, i cyk. Wow, udało się, dobra, co dalej? Tu jest jakaś lawa płynąca pionowo. Okej. Dobra, wyżej, wyżej, wyżej. Jest, jest kolejny kwiatek. Co? Ej, królik! Ratuj mnie, ja nie mogę stąd wyjść. Ej, ja nie mogę nic rozwalać tutaj. Chyba że on mi pozwoli. Miotana mikstura odporności? Odporność na ogień. <clears throat> No i co ja mam zrobić? Niby z tym. Czekajcie, w ogóle powiem wam, pokażę wam taki trik. Bo jeśli rzucicie sobie to pod nogi i to ma 3 minuty, to będziecie mieli 2,5 minuty, ale jak na górę, to chyba równiutko 3. Sprawdzimy to? Patrz, cyk. Równiutko 3 minuty, właśnie, ale kurde, jestem kozak. Dobra, i teraz mogę sobie pływać w lawie, patrzcie. Ty, i co teraz? I co teraz? Wyjście. Aha.
Aha. Wierzę w to, że to jest to. Wierzę w to, że to jest to. Patrz, mamy to! Ale ogarnąłem. Dobra, wchodzimy szybko do Wojana. Tutaj jest ostatnie wejście Wojanito. Więc za momencik zobaczymy, co tam takiego jest. Dobra, ale muszę tą lawę... Okej, jestem. Jestem, spoko. Co teraz? Tutaj coś jest. A Wojan na 100% by to ogarnął. Co ogarnął? Tu redstone. Okej. Tutaj jest szlam. Redstone. Przekaźniki. Coś dalej? I co? A tutaj jest coś? O, tutaj jest, patrzcie, kati, tutaj gdzie kwiatki zbieraliśmy. Spoko, dobra, te kwiatki wyrzucam. Co dalej? Co dalej? Tu redstone, a tutaj mamy... Tam jest jakaś skrzynka. Czy ja dam radę ją dosięgnąć? Czekaj. Nie! No dobra, ej. Już chciałem, słuchajcie, jego brać, a kurczę... Ała. I chyba chodziło mu o to, że ja mam tutaj zrobić 180. Czekaj. Okej, dobra, zrobimy tak jak on chciał, tylko, bo pamiętajcie, on mówił, żebym sobie nie ułatwiał. No i mamy 180. I tutaj są itemki. Dobra, jeszcze raz. O, już nie teraz, nie udało mi się. No dobra, co ja mam teraz w tym momencie zrobić? Tutaj redstone, tu redstone. A, chodzi tu o blok redstone'a. Dobra. Co dalej? Tutaj przekaźnik zróbmy. Okej. Dobra. Słuchajcie, zróbmy opóźnienie, bo wiem, o co chodzi. Ja mam tutaj dobiec do szlamu i się odpali tutaj redstone'ik. Odpali, zrobi sygnał. Ej, coś źle zrobiłem. Co jest grane? Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, tak, w taki sposób. Okej. Czyli teraz tak. Musimy to opóźnić na maksa. I tak, tu stawiamy redstone. Dobra. I tylko tam, aby dosięgnąć troszeczkę. O, uwaga! Wow, jest wyjście, wyszedłem! Zrobiłem, ale to było kozackie. Ja jeszcze raz chcę to zrobić, ale kozak, dobra. Wiedziałem, wiedziałem, dobra, teraz cyk. Pyk! Ole wyjście ogarnąłem, no nie mogę. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, właśnie tutaj z Wojanowic, słuchajcie, gdzie robimy jakieś... Musimy... Nie. Dobra, ale tutaj jest wyjście, o tyle spoko. Słuchajcie, jakieś zrobiliśmy więcej jakichś dziwnych...
Wyjść, dobra, ja zawijam stąd, bo słuchajcie, bo matrunerowice są 400 metrów stąd. I moi drodzy, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo teraz wykonujemy wszystkie jego zadania, tego on całego, żeby pozwolił nam mieć z powrotem żółte włosy. Nie chcę już mieć czerwony, nie chcę z nim współpracować, niech to się kończy jak najszybciej się tylko da. I moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, wbijajcie również na mój drugi kanał. No i co? I do sklepu matrunertetris.com i na Instagramka i niebawem będą wyniki konkursu z Diablo Chairs, słuchajcie, bo prac było naprawdę sporo, więc musicie uzbroić się w cierpliwość spokojnie, kto wysłał pracę, no to na pewno będzie brał udział. To tyle wam powiem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się, pa pa!